Halo, halo, witam, trzeci odcinek. Dziś jest dzień rally, sobota i może imprezy w Dance Pavilion, ale nie jestem pewien. Jaki jest plan na dziś? Jedziemy teraz bardzo intensywnie do babci. W sumie nie do babci, gdzie indziej. No, naokoło babci. Idziemy do Fletariego pierw. Będziemy dzisiaj rally trochę oglądać, ale do babci chcę pojechać ze względu na to, że był update w tym modzie, że można mieszkać u babci. Więc to mnie interesuje mocno. No dobra, nie będę mu ssania włączał, bo zaraz będzie problem. On się grzeje strasznie. Nie wiem, czemu tak jest. Ale planu dzisiaj dużego nie ma, no. Ogarniemy sobie tego coś tam od policji, żeby policja nas nie goniła. Żeby policja nas nie goniła i... Znaczy nie żeby nas policja nie goniła, tylko ten. No ten police detektor, czy jak to tam... Chwila. O. Dobra. Aha. Musi być pusty. Chwileczkę. To trzeba się... Oj, nie to było. To. Okej. Aha. Dobra, teraz powinno wszystkie problemy się naprawić. Tak, pierw tak. Podziękowania chciałem za popularność poprzedniego filmu i wcześniejszego. Kurde, coś z tej szyby chyba jednak trzeba. Coś tu na tej szybie jest jednak. Myślałem, że ten mod się zepsuł, ale jednak chyba jest coś na tej szybie jeszcze. Zobaczymy generalnie. Co jest? Nie mogę go. O! Tak działa ten update. Dobra, ale to spoko nawet. Niewiele dodało, widzę. Lód dalej jest, ale więcej widać. Tak, jedziemy. Ręczny nie zaciągnięty. No, już się naprawił mod widocznie. No, dzisiaj jest rally, także...
No, wracając do tych podziękowań, dziękuję za oglądanie poprzedniego filmu. W ciągu 12 godzin zyskaliśmy 100 wyświetleń około, a na poprzednim filmie w ciągu 8 około 70, 80. Coś między 70 a 80. I za 81 subskrypcji, no naprawdę to jest dosyć duże osiągnięcie, którego nigdy nie myślałem, że dokonam. Bardzo fajnie. Naprawdę, bo 80 chciałem dzisiaj jeszcze podziękowania na 80 równo złożyć, ale okazało się, że jeszcze jakaś jedna osoba przyszła i jest teraz 81, więc w takim razie dziękuję za 81 i pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają. I jadę sobie teraz. Wyciszenie będzie i przyspieszenie, pozdrawiam. To będzie szybkie raczej, więc... No dobra, w sumie lepiej go zgaszę. Nie, żeby nie było, że mówię, no, bo później nie mówiłem, tylko tak po prostu jakoś z jakiegoś powodu tak wyszło, że no później nie mówiłem osobiście. <clears throat> Dobra, nieważne. Piwo jest? Piwo jest. Tutaj ma adwert, zaraz trzeba adwerty porozdawać, to trzeba przyczepić. Nie wiem, przejedziemy się chyba oficjalnie po raz pierwszy. Tam po tym. To może być to, czego szukamy. Ale to się dowiemy zaraz. Dobra, to jest do oddania. Dobra. Jedziemy chyba aha, licznik. Mainową drogą pojedziemy, bo już pewnie będzie zaraz tu rally i my umrzemy i się rozbijemy. Tak, już trzeci raz nagrywam ten film, bo przez jakieś problemy z tym backpackiem TP, więc to ma pójść No, strasznie się nie wrzucił. O. No i...
O! Skręcamy tu w prawo, żeby wziąć sobie climatization. Aj. Trzeba zawrócić. Co jest? Co to tam leży? Czyżby darmowy syf? No, alternator już padł kompletnie. Co to jest? O! O kurde! Halo! Trzeba to oddać. Kurczę. Nie spodziewałem się tego. No to się zdespi. Kurde. Co by to zrobić z tym? No weźmiemy to ze sobą i odwieziemy ewentualnie do Fleterego, jak będziemy wracać. No kurczę, będzie zamknięte, to trzeba będzie odebrać od niego paycheck później. Aha, chwila. Jeszcze jedna rzecz. Aha. Dziwne coś ten mod jakiś się robi. Dobra, lecimy, bo bateria nam się rozładuje, jak tak będę stał. Chyba żarówka nam jedna padła. A może nie, nie wiem. Trochę z przodu mam wgięty zderzak, widzę.
Cóż. Jest źle. Aha, i dalej jestem zbugowany, świetnie. Może mam coś? O, no co jest z tym? No jest niedobrze. Mogę to jakoś spać gdzieś? Lówka. Dawać można. To? O, naprawiło się. Nie wiem, gdzie ja tu będę spał. Ech. Jedzenia też nie ma. Mogę zapisywać? Zaczyna, no nie fajnie jest, no. Bateria nam nie padnie, jak stąd nie pojedziemy niedługo. Ten samochód jest wymagany. Musimy go mieć. Ech. No bo inaczej się stąd nie wydostaniemy. Mhm. Cóż. W takim razie napiję się trochę z babcią. Może ona coś...
Proszę, daj kluczyki. No keys. Chyba żart. Mhm. Panowie i panie, raczej panowie tylko. Mamy I have a problem. Co jest? Water tap? Mogę wylać? I co jest? I co ja to robię? I to się myje? Jak to? Drain water out. Co mam tu trzymać? Ciekawe. No ale generalnie fajnie nie jest. Utknęliśmy tu kompletnie. Utknęliśmy tu kompletnie. O, nie mamy nic. Samochód jest... Ech, jest. Jedyna nasza szansa to jest albo pożyczyć od wujka wana i w taki sposób to zrobić, albo traktorem musimy pojechać. <laughs> Jest bardzo niefajnie. Bardzo źle jest. Jest tragicznie. No. I bateria nam tu padnie, jak ten samochód będzie tu stał pewnie, nie? Także... I nie mamy gdzie spać.
Nie, no to jest po prostu, nie da się tak, nie. Przynajmniej babcia nam dała trochę pieniędzy. Byśmy jeszcze mogli zadzwonić po wujka albo po kuzyna raczej. Aha, jeszcze jest jedna szansa. Kuzyn, który może tu przejeżdżać okazjonalnie. Idę na dwór na chwilę. Mam dosyć. Co mogę powiedzieć? Chce mi się pić. Piwa przy babce nie będę pił. Zostawię sobie w samochodzie. Kurde, w samochodzie kanapy nie mam. Piwo sobie zostawię. To sobie niech leży z tyłu razem z tym. To tu. Widzę, że ta Satsuma zostanie porzucona przez nas też chyba. <laughs> Obawiam się. To! Oj, oj, oj. To jakoś trzeba. No ja to ten. Załatwię dzisiaj. Poza grą. Czyli kurde, to my tu utknęliśmy przez następny plus jeden dzień. Czyli przez 2 dni musimy tu przeżyć. 2 dni musimy tu przeżyć. Chyba że tak jakoś zdobędziemy kluczyki do samochodu tamtego. Czy Satsumą byśmy dojechali, co prawda. Ale byłoby to dosyć ryzykowne. Nie wiem, co tutaj zrobić w tej sytuacji. Czy czekać? Czy co robić? Napiję się piwa. Nie wiem, czy czekać, czy co robić. Będę se siedział na razie i będę rally oglądał. Otworzę sobie okno. No cóż. Nie mam nic, nie mam śrubokrętów. Kompletnie nic nie mam. Naprawdę. Nie wiem, co ja mam z tym zrobić, no. Kompletnie nic nie mam. Nie mam, nawet baterii nie mogę wyjąć, żeby coś z nią zrobić.
Dobra. Skoro nic więcej generalnie nie mogę zrobić, to dziękuję za oglądanie i ten, żegnam, pozdrawiam. O. Pozdrawiam.